Cześć, nazywam się IzitapP i witam w kolejnym filmie z serii Zagrajmy w AdventureCraft. I dzisiaj jest to mapa Solide Weapon, która pewnie będzie na więcej odcinków niż jeden. Więc zaczynamy. Jeszcze tylko podgłośnię muzykę. Dobra.
Welcome to the training center. Please proceed to the next room in order to start the training.
I tak, to jest trening teraz.
You can jump by pressing the jump key. Now try to reach the next room.
I mam teraz to przeskoczyć, tak.
You can find useful items in lockers like this one.
Jakieś skrzynki, znaczy szafki.
Pick up the items in here.
O. Bionic Glow. Bioniczna rękawica, czy coś takiego. Nic tu więcej nie ma? Chyba nie.
You can push and pull this box by using the bionic glove. Try to put the box on top of the sensor in order to open the door.
O. I mamy chyba przepchnąć na tą płytkę. Czy nie wiem, co to jest. Raczej tak. Podciąga się kontrolę. Kontrol i lewy przycisk myszy. Tak, otworzyło się.
You can destroy weak objects by dropping TNT on it.
Kolejne szafki.
Use the TNT inside the lockers to reach the next room.
Laska TNT? <gasps> Nie! O nie! O o. O o. Fuck. I co teraz? I teraz włączymy F4. I weźmiemy sobie TNT. 1. Dobra. Niechcąco. Już bym nie przeszedł.
The claws are a very effective weapon. Use it to defeat the next enemies.
I chyba tylko w środkowym da się otworzyć. Do tego samego prowadzi? Tak. O. Fajne zombiaki. <laughs> Fajne zombie... Fuck. Jeszcze. Fajne zombiaki. Tak sobie wezmę.
Use the parts to open the doors.
Aha, klucze do otwierania drzwi. Spoko.
The training is finished. Now you are ready for your mission. Please proceed to the door in order to leave the room.
I skończyliśmy trening.
Wow. Tutaj?
Your mission is to find the source of this creature's problem.
Tutaj.
This is the only working entrance. Be careful.
Czyli mam rozwiązać problem z tymi stworami. Nie wiem jak. Ale to się jeszcze okaże. Na pewno. O, jest klucz, dobra.
I detect more entities ahead. Proceed carefully.
Aha. Z przodu jest więcej potworów. Mam być ostrożny. O. TNT woda? Heh. Lubię mapy z AdventureCraft. Dobra, teraz się postaram nie stracić tego TNT. Ale bardzo fajne wybuchy są. Zmienię.
Apparently this sector is in quarantine stage.
Wow! Ten ma pistolet. Zabił mnie. Ale szybko. Jak go teraz rozwalić? Jest! Zginął. I mam klucz. O. Kolejny. Szafki. Potion B. Dobra. Coś mi się wydaje, że to się da ruszyć. Control? Tak. To jaśniejsze da się ruszać. I tam jest płytka. Chyba się coś otworzyło. Tak. Idziemy dalej.
How are you holding? If you feel weak, try to find some potion or water.
Aha. Co jest? Ciemno. Może TNT? Tylko że znowu stracę. Ale dobra, F4 się naciśnie. Tak. I tu pewnie też. Tak.
Wow, wow, wow. Ha, <laughs> zepchnąłem go. Fajnie w ogóle wygląda ta mapa. Jaśniejszy. I znowu jaśniejszy. Może go od razu wezmę ze sobą. Kurde, mam pół serduszka. Muszę się uleczyć. O. Tak, tak. Jeszcze jeden. A tutaj spaść nie mógł. Ja też nie mogę. Dobra. Widzę jakieś pole. I teraz zrobię krótkie cięcie, bo nie włączyłem sobie stopera i nie wiem, ile nagrywam. Zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem i mogę nagrać jeszcze parę minut, więc zaczynamy dalej przechodzenie tej mapy. Bardzo fajne pomieszczenie. I już idą na mnie trzy potwory. Wow. Coś się bugują trochę, bo nawet na mnie nie szedł. Kluczyk. Zamknięte drzwi? A jak? Dobra.
What happened to this part of the place? It looks like a mix of some sort of organic thing.
<laughs> Dobra. A myślałem, że wyjdzie stąd. Za tych krzaków. Fajnie by było. I szafeczki, i dwa TNT. I jedziemy dalej. Po co aż trzy? Nie wiem. Ale tu jest ząbek. Wysadźmy to. No i tak myślałem, że będę za blisko. Dobra. O, kluczyk. I woda. I kolejne do wysadzenia. I pojawiły się drzwi. I co jest za tymi drzwiami, będzie w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.